Panie Januszu, co pana skłoniło? Bo ja wiem, że pan jest masażystą, pan jest bardzo pozytywnym człowiekiem. Co pana skłoniło, żeby otworzyć taki tutaj, e, taką e, załogę stworzyć po prostu w niedzielę taki układ?
Jest to projekt społeczny e, od lat. Tutaj dzięki e, uprzejmości prezesa Wilka, prezesa Sztompki i innych dobrych ludzi, pana Henia, dobrego ducha tego przedsięwzięcia, możemy się co niedzielę spotykać. Ludzie, którzy lubią boks, chcą dla samych siebie uprawiać, chcą się w to bawić, bo to jest piękny, szlachetny sport, jeden z najwcześniejszych sportów olimpijskich.
Wracamy się
Super, dziękuję panie Januszu.
Pozdrawiam wszystkich sympatyków boksu.
Tu widzimy mistrza, który prowadził trening. Kamil, dlaczego trenujesz? Dlaczego tu przychodzisz?
A z pasji powiem wam. Trenuję już sporo, mam już osiem walk amatorskich i próbuję...
Już dziesięć?
dziewięć, osiem.
O kurczę, to gratulacje.
osiem walk amatorskich. Próbuję no, na zawodowstwo, może kiedyś się uda. Zobaczymy. Ćwiczę z pasji i lubię się ruszać i sport to moja pasja i będę trenował kiedy mogę i ile mogę.
Kolejnego pana. Dlaczego pan tu przyszedł trenować? Z jakiej, z jakiego motywu pan ćwiczy?
O, przede wszystkim, żeby rozładować się <laughs> z emocji, pobyć z fajnymi ludźmi, pozytywnie nastawionymi, spędzić fajny czas.
Rozładować energię, tak? Kurczę, i tak trzymaj dalej.
Cześć, witam Was na Niedzielnej Akademii Boksu, która odbywa się co niedzielę o godzinie dziesiątej przy ulicy Kozielskiej jeden na salce bokserskiej CARBO Gliwice. Zapraszamy wszystkich chętnych, niezależnie od wieku, płci czy możliwości formy. Dla każdego znajdzie się miejsce, tak więc zapraszamy.
I słyszałem, że to jest ponoć darmowe.
I jest to jak najbardziej darmowe, staramy się robić tak, żeby było zawsze dofinansowanie z budżetu miasta. Tak więc tylko chęci i zapraszam.
To wystarczą tylko chęci, tak? To powie para, dlaczego tu się znajduje?
A potrenować, znaczy koleżanka potrenować bezpośrednio, razem pracujemy, razem z Jasiem, ze Sławkiem. No ja na chwilę obecną nie trenuję, bo mam w lipcu pierwszą swoją jakąś...
Leroy Merlin, Leroy, nie umiem nigdy tego wymówić.
Dokładnie. Dział budowlany.
<laughs> I tak się rozwija dział budowlany, no kurczę, super, ekstra.
Trochę poruszać.
No zajebiście, jeszcze jakieś motywy?
Eee, czy ja wiem, tak na szybko to nie wymyślę jakiś.
I ja odkrywasz mnie całego i trafiasz.
Właśnie, co trenerowi dała taka, taka, taka zwinność jeszcze na te lata i...
Tak naprawdę o mnie bardzo dobrze żona dba. Bo tu... Już ja idę. Na razie przepraszam cię, panie redaktorze.
Maja, dlaczego się tu pojawiłaś? Co cię zmotywowało?
Zmusili mnie do tego.
Rodzina?
Tak.
O kurczę. To moi mi zabraniają, a ciebie wyganiają. Ty masz się lepiej.
Jak to jest?
Ja też tam byłem i właśnie kończę montować filmik z tego treningu. W niedzielę się widzimy. CARBO Gliwice. Godzina dziesiąta niedzielę i nie tylko. Dowiecie się więcej, bo teraz będę więcej poświęcał czasu boksowi. Całą walkę z Kamilem możecie zobaczyć w poprzednim moim filmiku. A teraz dorzucę tutaj na samą końcówkę może parę ujęć, że też tam byłem. O, i tyle. Serwus, trzymajcie się.